Dzień dobry, witam serdecznie. Moje nazwisko jest Georg Garbowski. Agnieszka, jak już się zamknie, to byś musiała zejść z plaży, nie?
Zaczęło się.
Dobrze. Dzień dobry, moje nazwisko Georg Garbowski. Ja jestem mistrzem w zawodzie bioenergoterapeuta i naturopata, czy jestem mistrzem w tych zawodach. I chciałbym przedstawić koncept terapeutyczny kamertonów i muzyki. Jak to wszystko funkcjonuje? Ja oczywiście tutaj zapraszam na stoisko dwieście piętnaście, gdzie będę prowadził terapię. Czyli wszystko to, co ja mówię, to oczywiście można sobie na dole zrobić. Ja mogę też dostroić. Oferujemy takie dostrojenie. I cóż na takim dostrojeniu w ogóle, skąd to się wzięło? No kamertony terapeutyczne, historia stara jak świat, to już Egipcjanie kamertony używali, czyli jest takie, taki fresk Isis Anubis i stoją z kamertonami, wymieniają energię męską, żeńską, to, czyli to nic nowego nie jest, bo jeśli się zastanowimy, kto to wynalazł, no to trudno tutaj tak jednoznacznie powiedzieć. Ja mogę tylko od siebie powiedzieć, że to jest koncept terapeutyczny, który ja trochę stworzyłem po swojemu, czyli mając wiedzę już z kursów mistrzowskich, no i innych kursów kamertonów i w Polsce, i w Niemczech, i informacji, które się dzieją w Stanach Zjednoczonych, to po prostu stwierdziłem, że ten koncept można troszkę jeszcze inaczej ułożyć, jeszcze lepiej. I oczywiście robiłem badanie krwi, czyli przed moją terapią można było pobrać krew i zobaczyć, co się w krwi wydarzyło po takim, po takim w ogóle zabiegu, po takiej sesji terapeutycznej. Jeśli chodzi o kamertony terapeutyczne, no jest ich dużo oczywiście na świecie, zarówno w Polsce, jak i na świecie, w Niemczech, w Stanach. Kamertony, z którymi ja pracuję, to są kamertony produkcji niemieckiej. To jest najstarsza firma na, no, mówimy na świecie, bo tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku już budowali kamertony różne. Produkty są certyfikowane, firma nazywa się Arno Bartelmes i on robi kamertony, ale na moje zlecenie, czyli na moje wytyczne, to, to jakoś w ten sposób jest zrobione. Czyli ja mam swoją linię, oczywiście kamertony są certyfikowane, czyli przy zakupie kamertonów oczywiście się dostaje certyfikat, nie? I y, taki certyfikat oczywiście też jest wypalony na laserem na kamertonie, także raczej to nie są produkty, które można gdzieś tam podrobić czy coś. Y, także to jest ten sposób.
Jeśli chodzi o kamertony, no oczywiście mamy tych kamertonów dosyć dużo. System energetyczny człowieka, tutaj pokazujemy planszę, no jest dosyć skomplikowanym systemem i nie da się tego tak załatwić no, jednym dźwiękiem. Tak jak no, na przykład jedna misa też wpłynie, wibracje wpłyną na całe ciało, ale tutaj mamy już pewną precyzję, coś dokładniej, coś, coś ym, poukładane jest bardzo dokładnie i tutaj chodzi o pewne efekty. I y, wszystko zaczyna się w terapii dźwiękiem. Jeśli ktoś do mnie przychodzi na terapię, to wszystko się zaczyna od regulacji y, wszystkich głównych punktów energii, głównych y, organów i to regulujemy. Y, Zawsze możemy odczytać, zrobić test energetyczny i odczytać, w jakim stanie energetycznym znajdują się główne punkty energii. I do tego jest płyta też, bo do kamertonów. Jeśli włączę płytę do kamertonów, czyli do kamertonów została zrobiona płyta. Ja nagrałem płytę, sam gram na gitarze i na kamertonach na tej płycie i płyta została w ten sposób zrobiona, że jeśli mam dźwięk C, to on się musi dokładnie zgadzać z kamertonem. Tak została, czyli na początku mamy częstotliwość dwieście pięćdziesiąt sześć herców i jeśli uaktywnię tę częstotliwość, to muzyka z C D i z kamertonu musi się dokładnie ze sobą zgadzać. Nie? Słychać, że to jest ten sam dźwięk. Jeśli przejdę o następny utwór do dźwięku D, to już ten dźwięk musi dokładnie też się zgadzać. Nie? Słychać, że to jest dokładnie ten sam dźwięk. I ta skala C-dur, ona wpłynie na poprawę układu komórkowego właśnie wszystkich siedmiu głównych punktów energii. I do tego jest płyta właśnie, aby wyregulować główne punkty energii, jest właśnie ta płyta. To jest siedem utworów i wszystkie siedem są po kolei, czyli powinniśmy ich słuchać po kolei od tego głównego punktu podstawy aż do punktu korony, to w tej, w tej właśnie. Płyta da impuls pewien, nie? Że wszystkie główne punkty energii pracowały prawidłowo i tej muzyki jest jedna na czakramy, to jest płyta Uzdrawianie kamertonami. Ja jeszcze nie nazwałem wtedy czakramy, bo ja myślałem, że to tylko zrobię jedną płytę w dwa tysiące dziesiątym i tyle. A okazało się, że, że dwa tysiące dziesięć lat później tych płyt było już czternaście, nie? Czyli kończyłem jeden projekt i zaczynałem następny. To było jakoś tak. Tych płyt na czakramy jest więcej. Jest jeszcze taka płyta taneczna.
I tu jest płyta taniec czakr, czyli takie trochę rytmy samba, ale one mają za zadanie dokładnie wpłynąć na czakramy, ale trochę przyspieszyć jakby ich rytm. I jeszcze jest jedna taka płyta detoks, która jest zarówno płytą na czakramy, jak i na takie oczyszczenie. Właśnie mamy wysokie częstotliwości na grzyby, pasożyty, wirusy i te, ta płyta też nadaje się na regulację czakramów, nie? Czyli tych płyt jest troszkę więcej. I teraz powiem, jak taka terapia przebiega. Czyli przed rozpoczęciem każdej terapii robimy coś takiego jak oczyszczenie stanu energii aury, nie? Czyli po prostu jakieś negatywne y, wibracje, częstotliwości mogą się do ciała przykleić, a my możemy je y, bardzo łatwo rozbić. No oczywiście potrzebujemy narzędzie. I czymś takim absolutnie na początek, co jest potrzebne na rozbicie energii aury, to jest taki zestaw Energia jeden. To są trzy kamertony o częstotliwościach C cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć, dźwięk C I S cztery dwieście sześćdziesiąt sześć i dźwięk O M, który też jest dźwiękiem C I S cztery trzysta pięćdziesiąt pięć herców. I te trzy kamertony dają wibrację, którą możemy oczyścić stan energetyczny aury. Przed, no, chodzi tutaj o jakieś wpływy innych no, ludzi czasami, którzy do nas coś mogą mówić, krzyczeć i zostawiają jakieś swoje energie w nas. Czyli oczyszczenie aury przed każdym zabiegiem wygląda w ten sposób. Od głowy do ramion i całkiem w dół. W ten sposób oczyszczamy całą energię aury. Wtedy po oczyszczeniu dopiero możemy odczytać stan energetyczny i dopiero robić coś dalej. Jeśli dostroimy czakramy w czasie terapii naszej sesji, to ym, oczywiście zaczynamy wszystko od dźwięku C, czyli zawsze y, pracujemy muzyka i kamerton. Czyli aktywuję kamerton dźwięk C i kieruję w kierunku czakramu i daję do słuchania z lewej i z prawej strony. To zawsze jest tak. I takich cztery uaktywnienia robimy. Następnie przechodzimy do czakramu y, drugiego i też aktywujemy kamerton i kierujemy w kierunku punktu i dajemy do słuchania. No i pytanie jest, po co to wszystko? Poprawnie funkcjonujący główny punkt energii zasili swoją energią, pobierze większe dawki energii i zasili organy. I teraz wszystko, co jest zaznaczone na czerwono, czyli ten punkt podstawy, zasili sześć punktów. Tych, co jest zaznaczonych na, na czerwono. Czyli pod wpływem tego punktu podstawy mamy nadnercza i do grube krew, kości i tkankę mięśniową, mięśnie, sześć punktów i pod wpływem drugiego punktu mamy nerki i pęcherz, czyli jeśli ktoś zastanawia się, bo ja mam problemy z pęcherzem moczowym, no to jest pytanie najpierw, w jakim stanie energetycznym znajduje się punkt energii, bo jeśli ten punkt energii jest przyblokowany, obroty nie są za bardzo poprawne, no to się nie dziwmy, że pęcherz się blokuje, no bo on jest tak jakby niedoenergetyzowany. Trzeci y, punkt to zasila organy wszystkie, które są zaznaczone na żółto, czyli śledziona, trzustka, żołądek, jelito cienkie, wątroba, pęcherz żółciowy. Następnie na zielono y, ten punkt zasila płuca jak i serce jako organ. Następnie punkt pięć G to zasila nam tarczycę, trzecie oko, słuch, wzrok i czakram koronny mózg, to w tej kolejności. I moim zadaniem jest wysłać te wszystkie kamertony. Oczywiście zmieniam cały czas muzykę, tak aby muzyka i częstotliwość ze sobą były zsynchronizowane. To w ten sposób. Na koniec każdej terapii możemy też, po takim dostrojeniu, możemy też zrobić, możemy wyrównać y, mózg, czyli pracę y, mózgu lewej i prawej strony i to możemy, y, po prostu jest coś takiego jak y, słyszalność, no, półkula dominująca, jedna jest y, nadużywana, jedna jest osłabiona. Y, Coś takiego możemy też zrobić, wyrównując to zestawem kamertonów C i C. To są dwa dźwięki i to jest taki zestaw z mosiądzu, w którym aktywujemy dwa kamertony i przykładamy z dwóch stron głowy. Jeśli z jednej strony ktoś słyszy słabiej, to przybliżamy kamerton i za każdym razem możemy leciutko oddalać. Także ta energetyka się wyrówna i to robimy najpierw kamertonem C C, następnie C i G, po trzy razy zamieniamy, następna aktywacja i następnie C i D N A. Też z dwóch strony głowy dajemy do słuchania i po trzech razach zamieniamy i tutaj następuje wymiana komunikacji między lewą i prawą półkulą mózgową, także to w ten sposób możemy wyrównać zarówno mm, wymianę y, komunikacji między lewą jak i prawą półkulą, jak i możemy też prowadzić te kamertony od słuchu do głowy i tutaj do ramion, do dłoni, wrócić do ramion i aż do stóp, tak żeby polaryzacja plus i minus też, żeby się zrównoważyło to wszystko. To w ten sposób można. I w czasie tej pierwszej terapii oczywiście coś takiego robimy.
Następnie dobrze wyregulowane czakramy i właśnie wyrównanie półkul mózgowych. Na tej pierwszej terapii robimy też ym, terapię na wysokie częstotliwości, które wpłyną na oczyszczenie z grzybów, pasożytów, wirusów. Są jakieś drobinki, które się gdzieś w krwi mogą znajdywać i to też możemy rozbić. To są bardzo wysokie częstotliwości. No, coś takiego bardzo piskliwego, ale mamy też zestaw kamertonów Detox, który no, badania w krwi pokazują tutaj, że wszelkie jakieś formy pasożytnicze są naprawdę drobinki, nie? Ale jeśli coś tam się w organizmie znajduje, to zostaje rozbite. Jedyne, co musimy potem robić, to tak trzy dni więcej wody pić, to wystarczy, nie? No w ten sposób, nie? Następną płytą, którą yy, nagrałem, to jest właśnie dobrze funkcjonujące czakramy wysyłają energię i zasilają organy. I tutaj mamy płytę na organy, czyli mamy yy, szesnaście punktów, yy, organy plus D N A i to jest wszystko na płycie, czyli Amerykanie obliczyli yy, częstotliwości zdrowych organów. I mając tą tabelę, tabela jest oczywiście na mojej stronie uzdrawianie kamertonami kropka p l, tam w dziale organy i jest podany link do naukowca, który to znalazł, czyli doktor Barbara Hero z U S A. I ona podaje te częstotliwości, czyli przepuszczając dźwięk przez zdrowy organ, częstotliwość można zmierzyć. A tu jest proces odwrotny, czyli kamerton wysyłamy na osłabiony organ i ten organ się dostraja, więcej ukrwienia, więcej energii, więcej jakichś rozkazów wydanych, aby ten organ pracował prawidłowo. I płyta na organy. Następną płytą, którą nagrałem, to była płyta na mikro, makro elementy, czyli ten sam naukowiec, doktor Barbara Hero, i w podobny sposób były obliczone częstotliwości mikro, makroelementów. Przepuszczamy przez dany yy, pierwiastek yy, dźwięk i mierzymy jego częstotliwość. Tu sytuacja odwrotna, że yy, wysyłamy po kolei siedemnaście pierwiastków i organizm yy, sam yy, jakby próbuje uruchomić u, u siebie pewne rezerwy, bo, bo to nie jest tak, że my spożywamy dużo witaminy C, to my i mamy dużo. To, to też działa trochę na zasadzie spłuczki, że po prostu coś za dużo to wydala, nie? A my chcemy, żeby organizm pobrał to, to wszystko, to w ten sposób, nie? Dlatego ta płyta o mikro, makroelementach. Następnie mamy płytę mm, planety. Planety, no oczywiście cała, cała wiedza i tak dalej o tych planetach. To obliczył szwajcarski matematyk, fizyk Hans Cousto i on te częstotliwości podaje, czyli jest takim, powiedzmy sobie, uznanym w energetyce badaniem, czyli wszelkie misy tybetańskie, czy gongi, czy misy. No i oczywiście kamertony są budowane według Hansa Cousto, bo on to matematycznie udowodnił, że tak jak się planeta kręci do odległości do Słońca, to matematycznie można wyliczyć, jaką częstotliwość ma daną planetę, nie?
Oczywiście cały, całe, wszystkie planety od Słońca aż do najdalszej planety Pluto, to wszystko tutaj jest muzycznie podane. Z badań naszych, które robiliśmy, też jasnowidz się patrzył, co się takiego dzieje pod wpływem właśnie tych planet. No, podnosi się aura i podnoszą się pewne energie w częściach ciałach, także wpływa to też jakby organy, ale na wyższym poziomie. To w ten sposób, nie? Następną płytą jest jeszcze O M cztery pory roku. To też Hans Cousteau obliczył, jak się kręci Ziemia w cyklu rocznym, czyli w środku Słońca i dookoła trzysta sześćdziesiąt pięć dni. To też matematycznie można liczyć, że dźwięk O M to jest dźwięk C I S i też ten do tego kamertonu ta muzyka jest. Oczywiście te, jeśli włączyłbym płytę i uaktywniłbym kamerton O M, to i gruby dźwięk to jest sto trzydzieści sześć przecinek jeden. Medytacyjny dźwięk O M do medytacji też można go podawać. Dobrze jest mieć kamerton przy medytacjach O M, tak aby śpiewać to jako C I S, a nie jako D, ale nie jako C, żeby po prostu można podać ten punkt wyjściowy. Następną płytą, którą nagrałem, to są płyta Energie, czyli to jest zestaw, w którym możemy oczyszczać aurę albo harmonizować. Czyli przed przystąpieniem do każdej terapii mamy ten zestaw trzech kamertonów, w którym możemy aurę oczyścić, następnie pod, podenergetyzować albo zharmonizować na koniec, nie wyciszyć, uspokoić to. Oczywiście tak się patrzę, jaki to utwór jest. Yy, utwór akurat leci w tonacji E, czyli to będzie pasowało. Jeśli bym zmienił na tonację G, to tercja i kwinta też będzie z tym zestawem też współgrała. To jest jakoś tak zrobione, że zestaw jest C, E i G. Czyli możemy grać tercją i kwintą. Jeśli mamy muzykę w tonacji C, E lub G, to wszystko można sobie z muzyką grać. Nie, to wszystko ze sobą pasuje. I następną płytą to jest płyta Harmonia. Czyli Harmonia jest już płytą taką, tutaj chodzi o komunikację między czakramami, czyli tymi głównymi punktami energii i wyrównanie tej kundalini, linii przepływu energii z dołu do góry. Tu o płycie czakramy taneczne to już mówiliśmy, że to jest po prostu na czakramy i tanecznie i. Teraz mamy takie trzy projekty, bo zestaw kamertonów do czakramu to jest osiem kamertonów, ale w muzyce mamy ogólnie trzynaście kamertonów, czyli C, Cis, D, Dis, E, F, Fis, G, Gis, A, Is i H, C. Powtarza się, oktawa. To w ten sposób. I do tych wszystkich dźwięków, no kamertonów nie było takich, ale ja po prostu zbudowałem, yy, tak żebyśmy mieli wszystkie yy, dźwięki muzyczne, tak jak na fortepianie mamy klawisze białe, czarne, to te czarne to są właśnie te cis, dis, fis, gis, is. Także to w ten sposób. I do tego projektu mamy trzy płyty i takie yy, hasła jak miłość, Odwaga i euforia. To, to są te trzy projekty, które już są zrobione na całą, całą skalę C-dur. Następnie mamy jeszcze detoks, to jest, są wysokie częstotliwości, czyli to, co robię na pierwszej terapii, czyli wysyłamy dźwięki od dwa tysiące czterdzieści osiem, to pochodzi ze skali C-dur dwieście pięćdziesiąt sześć razy, razy, razy oktawa i jest skala jedenastu kamertonów od dwa tysiące czterdzieści osiem do pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt przecinek osiem herca. jedenaście dźwięków, najwyżej nastrojony kamerton, sześć tysięcy już się nie da nastroić precyzyjnie, więc go nie zrobiliśmy. Ale ostatni dźwięk F jest oczywiście na tych kamertonach. Oczywiście badania krwi pokazują, że coś w tym jest, nie? Że możemy się tym wspierać, czy dźwięk ma wpływ na, na rozbicie grzybów, pasożytów, wirusów, drobinek jakichś znajdujących się w krwi. Nie tak ma, nie? I to można udowodnić, badając krew przed i po terapii. Każda zresztą terapia zmienia układ komórkowy krwi i to, to się da udowodnić. Jeśli ktoś jest jakoś tam sceptycznie na, nastawiony, to oczywiście możemy to, z tym sobie poradzić. I następne projekty, ostatnie dwa to y, jeszcze y, solfeggio. Y, to starodawna y, skala, w której śpiewali mnisi tybetańscy i oni właśnie w tej skali śpiewali. Y, no, zestaw kamertonów jest, muzyka do tego jest i ostatnią płytą, którą w dwa tysiące dwudziestym nagrałem, to jest płyta y, Witaminy. Okazuje się, że można też obliczyć wibracje, częstotliwości witamin i możemy to podać też, nie? Jeśli chodzi o jakieśkolwiek bóle stawów, kręgosłup, kolan, to też w czasie pierwszej terapii oczywiście robimy, dostrajamy kolana, to sprawamy zawsze i wysyłając uaktywniony kamerton O T sześćdziesiąt cztery wstawiamy w miejsce stawu i tam się co się dzieje, po prostu poprawia się ten układ komórkowy. Można rozluźnić tą przestrzeń właśnie w stawach, tak samo jak i kręgosłup, nie? I O T trzydzieści dwa też możemy postawić. Kamerton O M też mamy jeszcze takie dwa kamertony. Spokój wewnętrzny, aktywacja wewnętrzna, aktywacja miejsc mocy, to też takie coś jest i działają też przeciwbólowo na stawy. A tutaj jeszcze chciałem powiedzieć, to co koleżanka cały czas tu robi między wami, to jest zestaw biorezonans. I on ma wprowadzać taki stan yy, delta, alfa, yy, taki uspokajający. Ostatnimi kamertonami, ja już kończę, yy, jest jeszcze taki zestaw nowy Witalność, czyli możemy też yy, takim zestawem pobudzić procesy odmładzające, yy, pobudzenie, zatrzymanie procesu starzenia i tak dalej. Znaczy, yy, to wszystko jest. Jeśli by były jakiekolwiek pytania, ktoś by był zainteresowany, zapraszam na dół, tam na stoisko dwieście piętnaście, tam wszelkie pytania y, oczywiście można wyjaśnić. Jeśli ktoś by chciał taką terapię przejść, y, no to jest takie jak powiedzmy sobie serwis w aucie, no po prostu y, strajamy, do, y, sprawdzamy, dostrajamy wszystko i y, oczywiście po takiej mojej terapii trzeba tylko trzy dni dużo wody pić i to jest wszystko, nie? Dziękuję bardzo za uwagę.
Słuchanie takiej muzyki to jest.